Bonjour! Witam Was w kolejnym odcinku Owadzika. Niech Was nie zwiedzie nasza nazwa, bo będziemy zajmować się też bezkręgowcami, a dzisiaj właśnie nadszedł ten dzień. Więc dzisiaj zrobimy dla Was ślimaka winniczka. No to jedziemy! Będą nam potrzebne ślimaki, wino białe wytrawne, cebula, marchew, pietruszka, natka pietruszki, czosnek, masło i przyprawy. No, tutaj mamy ślimaki, oczywiście wcześniej opłukane dosyć dokładnie. I teraz pierwsze, co należy z nimi zrobić, to wkładamy je do takiej miski z wodą i wsypujemy jakieś dwie łyżki stołowe soli do nich. Przemieszamy to. I ten proces pozbawi je śluzu, które wydzielają. Odstawiamy na jakieś dziesięć minut. I po dziesięciu minutach <clears throat> proces powtarzamy. Dwu, trzykrotnie myślę, nie? To nasze ślimaki już pozbyły się śluzu i teraz następny etap to ugotowanie ich we wrzącej, osolonej wodzie. Bierzemy ślimaki, wrzucamy je do wrzątku. Aha!
Nie wrzucaj całe.
Dobra. <laughs> No. I gotujemy przez jakieś dziesięć minut. Nasze ślimaczki się ugotowały. Teraz trzeba je odcedzić. O, nie wiem, czy sobie poradzę. O. Aż mi okulary zaparowały. <laughs> Przepłukać zimną wodą.
I odstawić na parę minut do ostygnięcia. A teraz zajmiemy się przygotowaniem wywaru. No to robimy wywar. I wrzucamy pietruszkę, dwie marchewki i cebulę pokrojoną. I oczywiście nasze przyprawy. Ziele angielskie, liść laurowy, oregano, bazylię, pieprz i sól. Jeszcze trochę może zamieszam to. Tu mam jakieś... No, niech się chwilę pogotuje. Wywar nam się gotuje, a teraz przystąpimy do obierania ślimaków. Bierzemy ślimaka, wbijamy mu widelec i ciągnąc do siebie próbujemy go wyciągnąć. O, tak jak ten. Muszlę odkładamy, bo nam się jeszcze przyda. A tutaj odcinamy mu nogę i wrzucamy. Nasze ślimaki są obrane. Wrzucamy je teraz do bulionu, do wywaru. Mieszamy. I tak oto muszą się gotować jakieś dwie godzinki na wolnym ogniu. Po jakichś piętnastu minutach gotowania się wywaru dolewamy jakieś dwa kieliszki wina na oko i gotujemy dalej. No to wywar nam już dochodzi. Teraz y, zajmiemy się przygotowaniem naszej masy y, do wypełnienia muszelek. Do tego potrzebne nam będą czosnek, natka pietruszki i bazylia i oregano. I wrzucamy tutaj pietruszkę. Mieszamy. Trochę za mała miseczka, ale damy sobie radę. Bez problemu. Teraz czosnek. Ale zapach. Ohoho. I zioła. I oto nasza masa jest już gotowa. To została nam końcowa faza yy, przyrządzania naszych ślimaków. Już mamy tutaj odcedzone. Bierzemy muszlę wyparzoną i yy, umytą. Wsadzamy tam dwa ślimaczki, nóżki w zasadzie i trochę tej masy. Łyżeczkę, może być trochę więcej.
Myk. No i nie pozostaje nam nic innego jak wsadzić nasze ślimaczki do piekarnika.
Ale zaraz, gdzie jest piekarnik?
A, poczekaj, zaraz skombinuję.
Co to jest?
Sprzęt mój najnowszej generacji. Z termobiegiem
Ty, dobre.
i bajerami różnymi. Zaraz tutaj. No, to na jakieś sto osiemdziesiąt stopni wkładamy na dziesięć minutek. Ops. Oj, gorąco. Ile masełka. Tada!
O.
I taki mały bonusik.
Co za zapach.
Dwie zapiekaneczki. Nie pozostało nam nic innego jak spróbować naszych ślimaczków. Wybierzmy sobie, o, tu jest taki ładny. Trochę mięska, trochę naci. Pyszne. No to dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeśli Wam się podobał, dajcie nam komentarz, zostawcie nam suba i do zobaczyska. Jeżeli papą.
Co to taki elegancki?
To może ja skażu po francuski. Savoir vivre.